Wlac, Synoś, Warczak, Tir, Łysiak, Kądziołka, Postupalski, Gujda, Kucharski, Wolski, Sławiński, Junior, Wachowiak, Łyczko, Salamon. I Masiaka brak.
Masiaka brak. Wyścig z czasem.
Przegrany
Przegrany, przegrany, ale pracujemy, tak? Pracujemy, żeby...
Żeby następny, za tydzień się znaleźć.
Żeby się za tydzień znaleźć już w kadrze, nawet nie tyle meczowej, co pewnie w podstawowej, tak? Będziesz, będziesz o to walczył.
Bardzo Bardzo bym chciał.
Jak na kadrze?
W porządku.
W porządku?
Wszystko dobrze.
Tylko w porządku?
Nie.
E, no chyba lepiej.
Nie, no fantastycznie.
Synek ci dokuczał?
No trochę tak. Koniec już ciężko było wytrzymać, bo tak jeszcze sześć pięć dni to jeszcze okej, ale potem to już ciężary.
<laughs> mm. Ciężary.
No.
Jak generalnie wrażenia?
Szkoda tego drugiego meczu najbardziej ze Słowenią, bo powinien być wygrany, ale, ale doświadczenie jakieś tam jest złapane, bo wnioski można wyciągnąć.
Czyli z optymizmem patrzysz w przyszłość.
Oczywiście.
Będziemy się filmować.
Będziemy się filmować.
Tak jest.
A będzie to dzisiaj kino akcji?
Eee, mam nadzieję, że to pozytywne kino akcji.
Pozytywne.
W którym będziemy mogli się pochwalić.
Tak. Niech to nawet będzie thriller, ale z happy endem, tak?
O, tak, tak. Lubimy takie thrillery, wszyscy. Każdy rozumie, co potrzebuje aktualnie.
I na co jest głodny akurat. Dobry.
Kolega nasz za, za wcześnie przyjechał.
Nie, tak.
Panowie? A my już byliśmy na boisku i dyskutujemy o tym, że on chce z nami, a my...
A, a ty starasz się kulturalnie po mu powiedzieć, idź do szatni.
My już idziemy do szatni.
<laughs> No bądźcie dobrzy koledzy.
Dobra, idziemy.
O, ja wygrał.
Przypomnijmy, gramy dzisiaj dla Filipa.
Tak.
A Filip marzy o...
O zobaczeniu na żywo meczu Liverpoolu.
Liverpoolu. Także miejmy nadzieję, że pomożemy. Raz, każdy, kto zakupił bilet, złotóweczka, plus, rozumiem, zakupując, ja tu pokażę, przeróżne gadżety.
Tak, mamy różne gadżety, no i oczywiście za symboliczną darowizną te gadżety rozdajemy. Będziemy bardzo wdzięczni za wsparcie naszej fundacji, bo tak jak pan powiedział, no z tych środków będziemy spełniać marzenia Filipa.
To co, robimy klasycznie szybkie typowanko, dobra? Lecimy po kolei.
trzy jeden dla Stali.
jeden zero dla Stali.
trzy jeden dla Stali.
dwa zero Stal.
dwa zero Stal.
dwa jeden Stal.
dwa zero Stal.
Jest optymizm w narodzie, to najważniejsze. Innego wyniku niż wygrana nie bierzemy dzisiaj, tak?
Dokładnie.
Liczy się tylko zwycięstwo.
Chłopaki, z odwagą, z pasją, zaangażowaniem w to, co mamy zrobić. I tyle.
Panowie, razem jesteśmy silni w tej drużynie, w tej ekipie. Okej?
To wygramy!
Szanowni Państwo, przywitanie pełnymi oklaskami obydwie drużyny. Mają zachęcić osoby z niepełnosprawnościami do przeżywania sportowych emocji. Również Stal Rzeszów jako klub również włączył się.
Dawaj, dalej. Where's the ball?
Brawo, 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 brawo.
Brawo.
Powie, pocieszy się.
Była walka, cieszę, jestem dumny z chłopaków, po prostu przetrwaliśmy to, te ciężkie momenty, no i wygraliśmy, no nie wiem, cieszę się, nie wiem, co mam ci powiedzieć. Au!
Będziesz liczył, ile miałeś pojedynków główkowych w tym meczu?
No dużo, sporo miałem naprawdę, ale myślę, że poradziłem sobie dziś, chociaż tam kilka może przegrałem, ale uważam, że cała drużyna dziś zasłużyła na zwycięstwo, bo też oni sporo mieli szansę e, strzelić bramkę, ale mieliśmy więcej szczęścia i będzie...
Wiesz co, ja bym powiedział, że nie tyle szczęścia. Moim zdaniem było to, czego czasem brakowało w niektórych meczach. Ten doskok, ta agresja na piłkę, bo sporo mieli takich blokowanych strzałów.
Tak, dokładnie. Dokładnie, może mieliśmy dziś problem trochę z utrzymaniem piłki, ale w defensywie byliśmy skuteczni i zaangażowani. E, to pomogło nam wygrać dzisiejszy mecz. Bardzo,
Drugie z rzędu zero z tyłu, to obrońcę zawsze cieszy.
da, bardzo, bardzo cieszę naprawdę i tym bardziej, że w tamtym sezonie to było sporo traciło bramek, nie, drużyna, a teraz z każdym razem co, co lepiej, nie?
Mhm. Idź się cieszyć.
Tak, tak, idziemy.